There, boys! Bring her about!
Witam, z tej strony Generalis. Kontynuujemy naszą kampanię w Total War. Pamiętacie, w ostatnim odcinku skończyliśmy na zbrojeniach się i wyprawie na Brandenburgię, która nie doszła niestety do skutku. Udało mi się uzbroić armię i powoli wyruszyć w stronę Brandenburgii. Ale to miało też swoje skutki. Brandenburgia natychmiast odpowiedziała dwoma oddziałami, które posuwają się w stronę naszej granicy. Nasze skromne wojsko stoi na zachodzie. Żre ogromny budżet. Jego utrzymanie jest bardzo drogie. Już hołota z zachodu zbliża się powoli do naszych Prus, naszego Gdańska.
Tą armię ustawimy na obronę. Musimy się bronić, niestety. Sytuacja Rzeczypospolitej jest bardzo ciężka w tym okresie. Na szczęście udało nam się ufortyfikować zachód, z czego powinniśmy być bardzo dumni. Sprawdźmy, co natomiast się dzieje tutaj, czy tutaj nie ma żadnych innych sił zbrojnych. O kurczę.
Co mogę zrobić?
No, zbliża się bardzo duża ofensywa niemiecka. No, jestem bardzo zaniepokojony. Nie spodziewałem się takich sił ukrytych na tyłach Brandenburgii. Mamy dwa tysiące. Na razie nie ulepszymy za to gospodarki zbytnio. Ani też nie zbudujemy żadnych fortyfikacji.
Panie? Gotowi!
Wyprodukujemy sobie jedną kawalerię. I lecimy następny, następną turę. No, bardzo mnie ciekawi, co zrobią Austriacy. Jeśli, odep- jeśli pomogą nam w ofensywie na Prusy, w co mnie mam wątpić, to powinniśmy wygrać tą wojnę. Ale niestety Austriacy dbają o dobro swoje, niestety nie nasze. Więc wolą, aby Prusy jednak zostały, choć ta garstka, która będzie nam przeszkadzać. No, Szwecja ma bardzo spore siły na północy naszego kraju. Znaczy na, no, na północy ogólnie naszym krajem. Rozlokowują się w bardzo dobrych pozycjach. Mogą też nas szturmować. Ale Kopenhaga dalej stoi, to spokojnie. Jakieś pierdoły są to na tym tronie szwedzkim. No powoli, powoli coś budujemy, rozwijamy coś w Polsce. No jednak cofnęła się ta cała ofensywa. O mój Boże. Nic tu nie jest bronione. Gdybyśmy tak przejęli teraz Berlin. Tylko muszę sprawdzić.
Tak jest.
O, nie mam żadnego ruchu naszym świetnym człowiekiem.
Jeżeli to cię zadowoli.
Czy tam nic nie ma, się nie ukryła tam nic w tym porcie.
Ja.
No tutaj są bardzo rozlokowane bardzo duże siły.
Ojejku. Hmm. Możemy zająć Brandenburgię. No, bardzo ciekawa sytuacja. Jeśli przegramy tą y, bitwę, to nic, obronimy granicę. Tutaj akurat nie widzę z tym problemu. Przetrzymamy ofensywę na Gdańsk. Ale to jest niewiarygodne, że Brandenburgia tak cieniutko stoi.
Do oblężenia!
No, siły jakieś tutaj są, nie twierdzę, że nie. Bo jednak wsparcie z Saksonii jest bardzo duże. No ale też mamy jakieś siły, które powinny jednak przeważyć. Na razie oblegam. Musimy to na pewno szturmować w tym ruchu. Tutaj nie ma zmiłuj, bo inaczej nie wygramy. Tutaj Prusy dobijają do Śląska. Moim zdaniem powinni przegrać, ale Austria czasami są takie pierdoły, że to się w głowie nie mieści. Potrafią nawet wygraną bitwę spierdzielić. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właśnie zajęliśmy Brandenburgię. Niesamowity sukces. No nic tutaj nie mogę nawet powiedzieć. To jest stolica Niemiec, spada na moich oczach. To jest niesamowity widok. Sypiąca się armia obrońców. Naprawdę. Teraz gdyby jeszcze sojusz z nimi, może nie sojusz, źle powiedziałem, gdyby jeszcze pokój z nimi zawrzeć, to już w ogóle by mnie to rozwaliło do reszty. Choć wątpię, żeby się na to zgodzili, ale tak politycznie, jakby to przyjęli, to naprawdę jestem... Na razie zwolnimy ich spadku, to na pewno będą bunty, powstania, rewolty, nie wiem co jeszcze tutaj może być, ale Berlin padł, Berlin padł, to jest po prostu niesamowity widok. Sypiąca się stolica samych Prus. No nie spodziewałem się, że ofensywa, która teoretycznie nie miała żadnych szans, aby podbić Brandenburgię, nasze siły nie miały żadnych szans, aby tam wleźć. Wleźliśmy tam, podbiliśmy miasto z, naj, z najlepszą fortyfikacją, z najlepszą fortyfikacją w grze, bez problemów. Straty ponieśliśmy naprawdę ogromne, ale jestem zszokowany. Kompletnie jestem zszokowany, że nam się udało tam wleźć.
Nie wiem, czy się tam długo utrzymamy. Ale oby tak, obyśmy przetrzymali szturmy. Na razie nie będę tego wojska bardziej łączył. Fortyfikacja. Najlepsza fortyfikacja. No powinniśmy nawet przebronić szturmy samych Prusaków na tą fortyfikację. No jestem zszokowany całym zajściem. No lecimy następną turę, zobaczymy co, co nam zrobią, czy nam wypowiedzą wojnę. Bo ja odbiję swoją stolicę, ale... No mają ogromną armię, przyznaję, że dalej mają potężną, bardzo potężną armię. Właśnie dostajemy, widzicie, rozbiliśmy Brandenburgię i od razu dostajemy od samej Wielkiej Brytanii prośbę o handel. I to oni nam płacą. Ja nie śmiem im odmówić, ale to jest niebagatelny sukces. Podbić ich, taki motłoch, szumowiny, doprowadzić do... I koniec, Prusy właśnie padły, właśnie teraz padły Prusy. To jest niesamowite. Austriacy porzucili na sojusz, ale zaraz postaram się go odbudować. Prusy padły. Jestem zszokowany. Nie, nie spodziewałem się, że w ciągu dwóch tur, w ciągu roku, nasza ofensywa, która nie miała żadnych szans, sprawdzałem liczebność sił pruskich. Trzy potężne falangi. Trzech generałów, których nie byliśmy w stanie rozbić. Weszliśmy do Brandenburgii. Zajęliśmy całe miasto. Sypnęliśmy im mury. Powiem wam jedno. Pierwszy raz w ogóle w całej historii, gdy gram na najtrudniejszym poziomie w tej grze, udało mi się w tak szybko podbić państwo pruskie. Zawsze toczyłem z nimi ogromne, długie, długotrwałe wojny. Teraz minęło siedem lat dopiero jak gramy, znaczy dziewięć tur, już osiem lat, Prusy padają. To jest najlepsza wiadomość, jaka mogła być w, w każdym państwie. Właśnie widzimy, Prusy padły. Potęga Europy Środkowej właśnie padła. Jesteśmy teraz znaczącym krajem i liczącym się. Mamy potężny port i umożliwia nam to handel. I właśnie rozpoczniemy ten handel, no bo nie mamy... Naprawdę, handel jest bardzo ważny. Ale naprawdę jestem całą tą sytuacją niesamowicie zaskoczony. To, że w ogóle udało nam się przeprowadzić taką ofensywę na mury i sam widok, jak uciekali, uciekali stamtąd, to trzeba zobaczyć, jak oni biegną, jak nasza kawaleria rozbija uciekinierów.
Nie ma lepszego widoku niż upadająca Brandenburgia, paląca się, płonąca. Nie ma lepszego widoku.
Wasza dostojność. Natychmiast!
No teraz musimy pozbierać nasze siły. Naprawdę.
Gotowi!
Naprawdę nie mamy innego wyjścia. Musimy się teraz pozbierać. Połączyć. Tu będą powstania. Bardzo duże powstania. Bo to jednak stolica samej Brandenburg, sama, samej Brandenburgii, Berlin.
Oczekujemy dalszych rozkazów.
Polska flaga w Berlinie. No to jest coś niesamowitego.
Jeszcze jakieś rozkazy?
No mamy ogromne zamieszki, naprawdę. Niepokoje ludzi są ogromne. Nic tutaj nawet nic, nic nie mogę dodać, bo tutaj nie obejdzie się bez krwawego stławienia buntu. Tutaj nie ma innej rady. Stoi tu tyle jednostek, a oni chcą stawiać nam opór. To znaczy, że jednak chcą toczyć tą wojnę, chcą przeciwstawiać się naszej władzy i to jest pewne. Mamy niesamowite nastawienie. Austriacy naprawdę nas lubią. Sojusz obronny od ręki możemy z nimi podpisywać. Tak samo z Rosją, z którą i tak mamy podpisany sojusz obronny. Wielka Brytania również bardzo nas popiera. No, nie podpiszemy sojuszu z Wielką Brytanią tylko dlatego, żeby nie zrobić sobie wrogów z Hiszpanów i Francuzów. Ale to jest naprawdę potężny sojusznik w przyszłości. Szwedzi mają do nas niechęć, to już nie jest wrogość. Możemy naprawdę szykować teraz na ofensywy szwedzkie bądź Imperium Osmańskiego. Pokonanie Prus umożliwia nam teraz ogromne możliwości. Możemy stworzyć ogromne strefy handlowe. Jesteśmy teraz liczącym się państwem w Europie Środkowej. Nie jesteśmy już tylko krajem, który miał upaść. Jesteśmy już teraz bardzo mocną, rozwiniętą gospodarką. Może jeszcze nie mocną, ale dążymy do potężnej gospodarki.
Ja czekam aż dalszy rozkaz.
Są, odnieśliśmy ogromny sukces na wojnie zachodniej i tylko dlatego, że toczyliśmy ją jedną ofensywą. Tylko dlatego, że toczyliśmy samą wojnę zachodnią, bez, nie toczyliśmy wojny ze Szwedami, toczyliśmy wojnę z Imperium Osmańskim, tylko z Prusami, tylko na jednej wojnie skupił się budżet. Budżet na szczęście podźwignął to, na szczęście gospodarka była tak szczodra i tak rozwinięta, że udało jej się podźwignąć tak solidną armię przygotowaną pod podstawy. No i sam debilizm organizacji Prus doprowadził do ich podbicia. Gdyby Austria nie zajęła Saksonii, spodziewalibyśmy się odbicia Berlina. Bardzo duże siły stacjonowały ówcześnie na zachodzie, na zachodzie Brandenburgii. Bardzo duże siły tam stacjonowały. One na pewno przesunęłyby się w stronę Berlina i na pewno chciałyby go odzyskać. Na szczęście do tego nie doszło. Na szczęście Australia, e, Austria przynajmniej raz zrobiła coś jak należy. Podbiła Saksonię. Zlikwidowała Prusy do końca. Daliśmy im strukturę działania. Podbiliśmy samą, sam Berlin, samą Brandenburgię podbiliśmy. Oni po prostu wykończyli ich. No Polska Austria zerwany, Brandenburgia list z żądaniami. Coś tutaj się pali w Brandenburgii. Mamy też nowy uniwersytet, no zapomniałem prowadzić nowoczesnych badań. Naprawdę poziom, pokazaliśmy klasę. O, powstało kolejne miasto. Wybudujemy kościół, żeby rozwijać naszą kulturę, naszy, naszą wiarę w Brandenburgii. Naprawimy to. Dalej dążymy do tego sojuszu, dalej dążymy do zachowania tego sojuszu. Sprawdzę, czy to jest w sojuszu z Austrią. Yy... Niderlandy. No, Niderlandy może nie zgodzą się na sojusz, dopiero mamy niechęć, ale handlujemy. Czy ja dobrze... A, w trakcie wojny. Przepraszam. W trakcie wojny są nie w sojuszu. Francja jest w sojuszu. No niestety my nie powinniśmy zacząć handlować z Francją, bo mają do nas niechęć. No niestety musimy przeciwstawić się jednak Brytyjczykom. Brytyjczycy tracą bardzo mocne oparcie. Nie jest to kraj, który, który powinniśmy wspierać.
Ale bardzo nas lubi, bardzo nas szanują Brytyjczycy. No niestety przez to na pewno stracimy sojusz z Austrią i tutaj właśnie bardzo dużo obawiam o ten sojusz. Oby Austria nas tylko nie zaatakowała. Na razie odbudujmy naszą armię. No już teraz jak mamy troszeczkę budżetu, powinni sobie podołać w jednym ruchu raczej na odbudowę tej armii. No jednak coś tam jeszcze zostanie, takie duperele. Jeszcze posiadamy sporą część armii w samej stolicy. Bardzo ładnie tutaj kraj wygląda i się ufortyfikował. Tylko jedna, tylko wschód dalej nie ma w pełni fortyfikacji, ale tutaj się nie obawiamy. Póki Szwedzi nie powiedzą nam wojny, a mamy tutaj siły zbrojne, więc na pewno się przebronimy, to jesteśmy spokojni. Tutaj też na razie na Imperium Osmańskie również się nie szykujemy. Zobaczymy, jak tam Austria. Teraz powinniśmy wzmocnić ten sojusz z Austrią i gdzieś tutaj się szykować. Jeszcze Kopenhaga się trzyma, więc może wspomożemy Kopenhagę. Ale to już w późniejszym okresie gry. No albo nawet niedługo, za rok, możemy też robić ofensywę na Szwedów, ale musimy przyszykować sobie potężną armię pod te podstawy, żeby ruszyć tutaj. No, zajęlibyśmy bardzo dogodne nam tereny, ale Szwedzi bardzo, widzę, bardzo mocno, jest bardzo mocny nakład na przesuwanie sił. Jest tu bardzo dobrze rozwijająca się gospodarka, bo widzę, wszystko się tutaj gdzieś buduje. Uczelnie, jakieś bzdety się tutaj budują, pierdoły takie. Ale jednak to wszystko się buduje i Szwedzi nie pozwolą sobie, abyśmy doszli do Finlandii. A poza tym ofensywa na Szwedów to będzie bardzo długa ofensywa, która będzie trwała bardzo długo, no długo ogólnie, to będą lata. To nie będą miesiące, to będą lata. Zajęcie tego to rok, zajęcie tego to już dwa lata. Finlandia, samo dojście to jest już rok. Nie wspomnę o dojściu do Kopenhagi, gdzie będzie się szło dwa, trzy lata. Jeśli to będzie postój, to znowu będzie postój. Znowu będzie postój. Zanim dojdziemy do samej do Kopenhagi, Sztokholmu, co ja powiedziałem. Zanim dojdziemy do samego Sztokholmu, to już będzie... Będą gotowi na wojnę. Więc żeby podbić Szwedów, trzeba mieć na pewno flotę. Musimy sobie przyszykować jakąś podstawę floty, bo Szwedzi na pewno zablokują nam handel. No, pozbycie się Prus wcale nie oznacza, że nie mamy problemów, ale nie toczymy wojny. To jest najważniejsze, nie toczymy żadnej wojny. Jesteśmy krajem, który nie toczy żadnej wojny, licząc tam piratów i tej blandr i tych innych takich pierdół o tutaj tego państwa. Nie wiem, co to jest w ogóle za państwo, Berberia. Ale oni w ogóle nam nie zagrażają. Ich wojna jest dla nas, tak powiem, wymysłem wziętym gdzieś tam z kosmosu. No i to będzie koniec tego odcinka, naprawdę koniec odcinka, w którym dokonaliśmy niesamowitego sukcesu. Podbiliśmy Berlin. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie, jak wam się podobało.